Dzień dobry, ja jestem Jan Claiho. To jest kolejny odcinek World of Warships i gramy sobie w bitwę losową pancernikiem Yamato. The Mighty Yamato. Miejmy nadzieję, że pójdzie nam całkiem, całkiem. Przynajmniej mam ten. My tak mam nadzieję taką. Mamy dwa mainy po naszej stronie. Mamy dwie Satsumy. Mamy Vermonta. Czy ja robię za odpowiednik Vermonta w naszym teamie? Mamy Montanę w przeciwnym teamie i Montanę w naszym. Ta, to ja robię za odpowiednik Vermonta. Dobra.
そいじゃあ行くよ。心の準備はできてる？
No dobra. I my płyniemy w stronę KPA. I te śruby tam pędowe tutaj w tym skinie są naprawdę ciekawe. Takie skiny to mi się podobają, bo widać, że musieli się namęczyć, żeby tego skina zrobić, tak? Bo zupełnie inne śruby okrętowe są, zupełnie inaczej okręt wygląda. No taki skin to ja rozumiem, tak? Ale takich skinów jest relatywnie niewiele. Niestety.
みんな頑張ってこうね。みんな頑張ってこうね。あ、ときみっけ。
O, mamy taki mikę. 13. O, panie, on kurde płynie ledwie, ledwie do przodu.
No myślałem, że on znowu do przodu popłynie, a on popłynął do tyłu.
みんな、あの目標に集中攻撃しちゃおう。
A ta Montana jest tutaj lepszym celem. Się kurde w miejscu zatrzymał praktycznie. Nie doceniłem jego manewrowości.
ちょっとみんな、助けて助けて。
Coś tam dostał ten Stalingrad, ale kurde, on robi tu za bait. Nie lubię go. Tamten Vallejo.
主砲発射。
いけー。あ、敵の戦艦見っけ。
No on ucieknie.
ちょっとみんな、助けて助けて。
Oczywiście, że nie. No to jest niszczyciel, a my nie mamy żadnego niszczyciela po swojej stronie. Stalingrad.
みんな、あの目標に集中攻撃しちゃおう。あ、敵の駆逐艦見っけ。
Nie trafi.
敵が有利か。
No jednym trafiłem tam, no ale to wiecie.
まだまだワン チャンある。
Weź traf takiego, kurde, on z tej odległości jest bardzo niewielki, a ja nie mogę podpłynąć bliżej, bo jak podpłynę, to tam jest niszczyciel. Chociaż możliwe, że już nie ma, no ale ja jestem Yamato, ja nie mogę ryzykować bardziej niż ryzykują Bourgogne i Maine, tak? Oni się bardziej do tego nadają.
No nie, no na taką odległość to my tu nic nie zrobimy, a nie ma kto tam podpłynąć, tak? Bo tu nie ma żadnych niszczycieli. Mam to w dupie. Nie ma sensu tutaj siedzieć. Tu już nic my tutaj nie zrobimy. To nie ma najmniejszego sensu. Takie ostrzeliwanie się z max dystansu, nie wiadomo i po co, a cap dalej jest ten. Chociaż nie, tam jest Brisbane.
うん、圧倒的に不利だわ、これ。
Czekaj ta.
あの指定した味方の船を助けに行くよ。
On też się stąd wycofuje. No to. Wszyscy odpuszczają sobie ten cap. Wszyscy, absolutnie. To co ja mam tutaj robić? Ten Kurfus to tutaj stanowczo nie wie, nie wiem, co on tutaj chce. Mówiłem, żeby go osłaniać? Mówiłem. Aha.
負けちゃった。まあ、しゃあない。次がある。
Nie, dobra. Co ja tutaj mogę? Przecież nie podpłynę do przodu i nie ten, i nie dam się zniszczyć, tak jak kurde. O, no tu jeden main miał tylko 3 kile, a wszyscy pozostali nie mieli nic. No to co ja jeden mógłbym tu zrobić, tak? Typowe, no typowa gra World of Warships, tak? Albo jest albo jest stomp w naszą stronę, albo stomp w stronę przeciwników. Taki coin flip, tak? No tym razem rzuciło się monetą i wylosował się przeciwny team i przeciwny team zastępował. A następnym razem rzuci się monetą i to my zastępujemy. No i taka ciekawa gra, tak? Bardzo ciekawa. No zajebiście ciekawa.
Miejmy nadzieję, że te planowane eventy coś tutaj zmienią. Szczerze mówiąc, bo jeżeli nie, no to cienko ja to widzę. Aha, czekaj ta. To ja mogę w takim razie. No. Momencik. No. Nie, moment, nie zbrojownia. Przepustka. Ja sobie odbiorę te. Odbiorę sobie kamuflaż do Nebraski, bo ja prawdopodobnie bym go nie miał. O. I będę miał wszystkie nagrody odebrane. Ta, bo za 3 dni koniec, a ja prawdopodobnie World of Warships już nie będę grał przez te 3 dni. Do Osterjotland i do Nebraski. Degrasa mam już. Dobra. Mamy kontenery. Wszystkie kontenery. Wszystkie. No, troszeczkę nam tutaj przybyło, ale to głównie te flagi, te... To tam nic ciekawego. Ja zaraz jeszcze sobie zobaczymy, jak ten kamuflaż. To jest Nebraska. To był do Nebraski kamuflaż, tak? Tak. Burzliwe niebo. No całkiem przyjemny, taki nawet polski ten kamuflaż, bym powiedział. Podoba mi się, zdecydowanie mi się podoba. Zdecydowanie mi się podoba, chociaż Nebraską ja nie gram za bardzo, no ale dobra.
Dwie flagi. Całkiem przyjemny ten kamuflaż. Dobra. Taka sytuacja, tak? O. A tu jest ten jeszcze Makoto Kobayashi. Kamuflaż. Jak on nazywa się? O taki, ale on to taki normalny w miarę. I domyślny jego kamuflaż jest taki. Teraz co to jest za logika? Jak dla mnie te kamuflaże są nawet lepsze, a ten kosztuje 4000. No, według jakiej logiki? Specjalny kamuflaż? Co tu jest specjalnego w nim? No, powiedzcie mi. Między tym a tym. Widzicie wy jakąś potężną różnicę? Dla mnie nawet ten jest lepszy, bo on jest bardziej wyrazisty. Nie wiem. Ale i tak ten jest, kurde, wywalony w kosmos. <laughs> Żeby nie tylko nie ten krab tak na tym, na nadbudówce. To jeszcze, jeszcze. Bo tak to mógłby całkiem ten, mógłby być. <laughs> To takie coś. To jest w ogóle też. Patrzcie. Ten kosztuje 500 dublonów i 6 milionów kredytów. Albo 6 milionów kredytów, a ten 500 dublonów i albo 7 milionów kredytów. Dlaczego ten jest droższy? Ten 8 już. No ale dublonów kosztuje 750, tylko że to są takie... Czy ja wiem? Zardzewiały.
Wiecie, żeby tu koszt dublonu był taki jak koszt platyny w Warframe'ie, gdzie tam te 750 platyny kosztuje, dobrze mówię? Ta, chyba tak. 750 platyny kosztuje 20 zł, dosłownie. A te 1000... Nie, 75 platyny, tylko że tam 75 platyny to jest, kurde, bardzo, bardzo dużo. Tam te takie kosmetyczne rzeczy to kosztują po 20 platyny, a nie 750 dublonów, tak jak tu. Więc wiecie, uwzględniając proporcje, to jest mniej więcej tak. No tu 750 kosztuje taki podstawowy duperele, ten 500, ten podstawowy kosztuje 500. To coś takiego kosztuje 20 platyny w 10-20 platyny w Warframe'ie. No to sobie policzcie. To macie kosmetyk za 20 platyny, a 75 platyny kosztuje 20 zł. I powiedzcie mi, że zastanawialibyście się nad kupowaniem takich drobnych kosmetycznych rzeczy, tak? Jak możecie 75 platyny kupić za 20 zł i to wam starczy na 3 takie kosmetyczne pierdoły. A co to jest 20 zł, tak? A patrzcie tutaj, to jest 500 dublonów. Ile to jest 500 dublonów? Jasne. No w sumie 1250 dublonów to jest 17 zł. No to, ale to nadal to nie jest na 3 takie kosmetyczne, na 3 takie kosmetyki, tak? To jest na 2. Więc już jest ten. Już jest dużo, dużo mniej. A po co to dodatkowe zero tu jest? Po to, żebyście mieli wrażenie, że dużo dublonów macie. Tylko dlatego. Bo tak naprawdę to przy wszystkich tych kurde kwotach to jedno zero można by było urżnąć i nie zrobiłoby to żadnej różnicy, tak? Tak samo w liczbie kredytów. Tam można by było ładnych parę zer urwać i nie zrobiłoby to najmniejszego problemu, najmniejszego wrażenia. Na niczym.
No zobaczcie. Najtańsze ulepszenie kosztuje 125 tysięcy, to 3 zera możecie urwać. Czyli 31,5 tysiąca kredytów mógłbym mieć. Już pomijając to tutaj tam. Olać to. I co, nie lepiej by to wyglądało? Po cholerę te kurde kwoty, ale nie. Tak jak ja mówię przez cały czas. Wargaming z Rosji wyszło, ale Rosja z Wargamingu nie wyjdzie nigdy. Oni muszą absolutnie kosmiczne kwoty tutaj dawać, żeby mieć wrażenie, że nadal żyją w Rosji i kredyty to są ruble. Bo są psychicznie przyzwyczajeni, że mają od cholery pieniędzy, a nic z tych pieniędzy nie wynika. I to samo dokładnie zrobili w swojej grze. Ja pieprzę. Nigdy nie zrozumiem tej logiki. Po cholerę to. Nie mówię, że Warframe jest całkowicie pozbawiony tego problemu, bo tam z kredytami jest identyczny problem, że też macie tych kredytów bardzo dużo, ale one w bardzo szybkim tempie wam uciekają. No ale z kolei platyna to już z ilości platyny to już są konkretne, tak? Jeżeli macie kilka tysięcy platyny, to jest już poważna kwota, to już bardzo dużo rzeczy można za to kupić. Natomiast tutaj no 2-3 tysiące dublonów to jest nic. I w zasadzie bez najmniejszego powodu, od tak. <laughs> No taki Yamato, tak? Taki Yamato. No ale też ten kamuflaż kosztował trochę. Czy ja do tego, czy do... Czy do Vermonta jest jakiś taki prestiżowy kamuflaż? Bardzo ja przepraszam. O, uja jest. Nie ma. Do Vermonta nie ma takiego kamuflaża. Dlaczego? Czort jego znaje. No co zrobisz, no? Nic, nic nie poradzisz, bidny człowieku.
Nic nie poradzisz, biedny człowieku. Według mnie do każdej dziesiątki powinien być taki tego typu prestiżowy kamuflaż. Co najmniej jeden, a najlepiej dwa. A nie kurde, jeden okręt ma taki kamuflaż, drugi okręt nie ma. Nie ma praktycznie żadnych dobrych kamuflaży, bo nie. Zobaczymy, jakim wyjdą te nadchodzące eventy, bo tak czysto na podstawie opisu to wydaje się, że jest ten, wydaje się, że coś może z tego wyjść, no ale to jest tylko opis, tak, więc w praktyce może z tego nie wyjść nic. Więc tyle. Ja wam dziękuję za obejrzenie. Jeżeli się spodobało, to kliknijcie lajka, zasubskrybujcie, walnijcie w dzwonek, skomentujcie na dole. Ja się już z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnych meczach World of Warships.